Hej Summers.
Sand.
Cześć. Co chcesz?
Mam ogólnie...
Takie pytanie.
Czy mogę coś na tobie?
Przetestować na... Bo inni się...
Nie zgadzali.
To mogę.
Jasne. Więc co mam robić?
Wejdź do tego.
Ale to wygląda jak jakaś trumna, w której mógłbyś mnie zamknąć i nigdy nie wypuścić.
Wiem.
Ale wygląda.
Da to jak trum.
Na bo zrobiły.
To tak aby Halloweenowo.
Wyglądało h.
I niby co to zmieniło?
Spójrz za siebie.
Ciebie.
Eee, to jest mój klon?
Tak.
Hejo, witaj, fajnie jest mieć własną kopię. Chyba.
Nazwijmy dnia, aby dał odróżnić ciebie.
Twoją kopię do... Dało się bardziej od... Od niej.
Naprawdę świetne masz imię Donia. Hej, wiesz, że... Gdzie go wcięło? Nieważne, idziemy do naszego domu. Po co to robisz? Robię to, po to aby łatwiej było nas rozróżnić od siebie. Cześć Summersand. Jak się czujesz dzisiaj?
Wow!
Dobrze się czuję, dzięki, że pytasz. Zapoznam cię z znajomymi, na pewno cię polubią. Hejka.
Hej Summersand.
Cześć, kto to jest za tobą?
To jest moja kopia, nazywa się Donia. Tylko nie ma całkowicie wiele emocji.
Nie no, jakoś wielkim problemem to nie będzie.
Świetnie. O o o Donia, jak tam? Jest nieważne, nie mów mi. Zauważyłam, że rozpoczął się twój proces dostawania emocji, świetnie. A teraz idę na spacer. Cześć Hihio.
Hej.
Co sądzisz ogólnie o Doni? Z ciekawości pytam.
No dziwna jest. I mało kto ją lubi.
Pewnie się do niej przekonacie bardziej, jak będzie mieć w pełni normalne emocje jak my. A widziałaś może ją gdzieś?
Nie.
Co się stało? Ludzie mnie dręczą, mimo że nie zrobiłam im nic złego. Nie wiem, czemu to robią.
I co? Jakoś nikt nie przychodzi, aby ci dokuczać, tak jak to mówiłaś, ale musisz mi uwierzyć, że naprawdę oni to robią. Po prostu nie robią tego po paru sekundach, jak wyjdę na dwór. I naprawdę ludzie mi dokuczają, ale ty z jakiegoś powodu mi nie wierzysz. Ta bzdura iks de. Nie wierzę ci, bo jakieś bzdury opowiadasz, gdy jesteś ze mną to jakoś nikt ci nie dokucza. Zgaduję, że mówisz tak dla atencji, wróć może jak się ogarniesz, okej? Mam dość. Dość czego? Mam dość tego, że ludzie mi dokuczają, teraz za to pożałują, nie powinnaś tego robić, bo oni nic ci nie zrobili. Po co ona to robi, to ja nie rozumiem.
Lepiej idź zatrzymaj tą dziwaczkę, zanim będzie za późno.
Co ty robisz? To jedna z osób, które mnie dręczyły. A ja chcę dokonać zemsty, nie powinnaś tego robić, bo... Zamknij się. Czy ona prawdę mówiła?
Ta.